Piosenki i w zamian możecie wygrać bilety na ING Silesia Beats. Mamy wyłonionych trzech kandydatów do głosowania.
No to co? Zapraszamy do głosowania i proste zasady. SMS-y wysyłacie bez żadnych dodatkowych kosztów.
Na Eurowizję płacicie, a u nas nie płacicie.
A u nas jest za darmo.
Dokładnie. I wysyłacie swoje propozycje, wysyłacie 1, 2 albo 3 i musicie uzasadnić, dlaczego akurat ten kandydat najbardziej wam się podoba. I teraz uwaga, bo u nas nie tylko ci, którzy wygrają Eurowizję, dostają bilety na ING Silesia Beats, bo dostają je jeszcze ci, którzy dadzą najlepszy komentarz do tego głosowania właśnie.
Zatem poznajmy kandydata numer 1.
Abracadabra, jadę do szwagra, tam będą się działy cuda że hej. Abracadabra, w weekend jadę do szwagra, tam będą się działy cuda że hej.
My jako prowadzący oczywiście jesteśmy przygotowani, jeśli chodzi o research background każdego uczestnika. O tym akurat wiemy, że jedzie w weekend do szwagra. To wymagało takiej naprawdę dogłębnej pracy dziennikarskiej.
To jest Lady Gaga jakby co, ale mamy też i drugiego kandydata.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha rani.